Dzień dobry Państwu. Dzisiaj zajmiemy się elementami skrzyni manualnej, ale skupimy się generalnie na łożyskach, ponieważ w omawianej dzisiaj skrzyni Nissana mamy dosyć częsty problem wynikający między innymi z tego, że nie wymieniamy oleju, nie kontrolujemy go, więc postanowiłem, że zrobię taki materiał właśnie dosyć obszerny. Zajmiemy się tutaj, co mamy na stole. Dodatkowo tą skrzynię z auta z Nissana Maxima trzydzieści trzy zdemontujemy, a w kolejnym odcinku pokażę Wam, jak te łożyska się wymienia. No i to wszystko. Dobrze, przede wszystkim musimy zacząć od objawów uszkodzenia skrzyni biegów. W tych skrzyniach Nissana jest to R S pięć F pięćdziesiąt A z otwartym dyferencjałem oraz R S pięć F pięćdziesiąt V z wersją ze szperą. Mamy taki problem, że z czasem, jeżeli nie wymieniamy oleju w skrzyni biegów bądź nie kontrolujemy jego stanu, no to dochodzi do tego, że te łożyska z powodu braku smarowania bądź oleju właśnie, który już jest wypracowany, zaczynają się zacierać. Czym to może, słuchajcie, skutkować? Jeżeli chodzi o wałek nasz sprzęgłowy, który mamy tutaj, to mniej więcej pokażę Wam, o co tutaj będzie chodziło. Zobaczcie, tutaj mamy obudowę skrzyni, <clears throat> tutaj mamy w środku uszczelniacz e, oraz tutaj mamy taką obudowę, jest to e, jedna całość, jest to element niewymienny. I teraz wyobraźcie sobie, że mamy taką sytuację. Wkładamy nasz wałek e, w obudowę i e, kiedy, nasz, kiedy nasze łożysko e, zatarłoby nam się, e, przegapilibyśmy po prostu jakby czas jego wymiany, no bo łożyska same z siebie nie padają w ten sposób, że nagle coś tam się z reguły stanie, tylko już wcześniej wydają jakieś dziwne dźwięki, zaczynają nam wyć. No i jeżeli my nie dopilnujemy tego, to musicie pamiętać o tym, że skrzynia biegów to jest jeden wielki ciąg jakby narządów, który jest ze sobą ściśle połączony. I teraz tak, jeżeli doszłoby do zatarcia się tego łożyska na tyle, że ono by nam się zaczęło zakleszczać w sobie i zaczęłoby nam się obracać tutaj w tej obudowie, to słuchajcie, dojdzie nam do najgorszej sytuacji z możliwych, czyli nasze łożysko wytrze nam obudowę w środku, zacznie się w nim obracać i wtedy nie mając ściśle dolegającego łożyska, właściwie tego pierścienia zewnętrznego, tą obudowę będziemy mogli generalnie wyrzucić, bo ona już się do nam do niczego nie nadaje, a to miejsce ściśle dolegające jest w tej skrzyni po prostu niewymienne. Kolejna rzecz, która może nam się zdarzyć, wyobraźmy sobie, że nie wiem, przyłożymy sobie jeszcze nasz drugi element, czyli nasz wałek główny.
I teraz słuchajcie, przypuśćmy, że to są elementy, które są już tam ściśnięte, skrzynia jest złożona i wyobraźcie sobie taką sytuację, gdzie na łożysku mamy luz i ten wałek zaczyna nam chodzić zbyt mocno. W tym momencie możemy doprowadzić do tego, że podczas naprężenia w skrzyni biegów któryś z zębów może nam się nawet wyłamać, ponieważ będąc pod zbyt dużym kątem one się zaczną najpierw wycierać, a w najgorszym wypadku może dojść do wyrwania się któregoś z zębów. No a sami wiecie, jeżeli mamy ściśle zamknięty układ, jeżeli taki ząb by nam się urwał i poleciałby na przykład w któryś tryb, no to zrobi nam generalnie w skrzyni miazgę. Na co warto zwrócić jeszcze uwagę, jeżeli podejrzewamy jakieś problemy ze skrzynią? Tutaj mamy dyferencjał naszej skrzyni. I na niej mamy takie łożyska również stożkowe, tak jak i na naszym wałku głównym. Tutaj mamy koszyczki oraz elementy toczne w kształcie takiego stożka, które już zostały zdemontowane przeze mnie. Koszyczki są porozcinane, oczywiście do demontażu naszych łożysk. E, słuchajcie, jeżeli chodzi o, e, o dyferencjał, może ja wyjmę jeszcze ten wałek, zaprezentuję Wam mniej więcej, żebyście mogli zrozumieć, w czym tutaj tkwi problem. To teraz tak, zobaczcie. Przez ten otwór wchodzi nasza półoś. Tutaj mamy łożysko, łożysko stożkowe, jak już wspomniałem, tu jest jego bieżnia, pierścień i to łożysko wchodzi nam tutaj do środka. Tu jest jego taka jakby obręcz. I w czym tutaj jest problem? Jeżeli mamy luz na łożysku stożkowym, to chcąc nie chcąc nasza półoś zacznie się delikatnie przemieszczać. Ona już nie będzie nigdy ściśle przylegać. I yy, czym to będzie skutkowało? Przede wszystkim tym, że na przykład jadąc z pewną prędkością, yy, półoś zacznie nam na przykład wibrować. Niekoniecznie jest to wina yy, pół, yy, przegubu, przepraszam, wewnętrznego, tylko na przykład może być po prostu już zniszczone nasze łożysko yy, dyferencjału. Przy okazji, kiedy ten dyferencjał wpada w wibrację, to uszczelnienie naszej półosi zaczyna również z nim pracować, co skutkowało będzie tym, że po jakimś czasie niedługim ten uszczelniacz również będziemy musieli wymienić. Więc jeżeli widzicie jakieś dziwne objawy, widzicie jakieś wycieki z okolicy półosi, zdemontujecie, zobaczycie, że coś tutaj jest nie tak, to zdecydowanie trzeba oczywiście zawsze spojrzeć na te łożyska, bo podzespoły współdziałają ze sobą.
Dobra, to byśmy mieli. Teraz y, kwestia, dlaczego w ogóle te łożyska się nam zaczynają psuć. E, głównym problemem jest niewymienianie oleju. Nie ma czegoś takiego jak olej long life. E, to jest tylko i wyłącznie bzdura producencka. My musimy zachować zdrowy rozsądek podczas użytkowania skrzyni, czy to manualna, czy to automatyczna. E, I ten olej po prostu wymieniać na bieżąco. Jeżeli nawet dbamy o ten olej, ale widzimy jakiekolwiek wycieki, wycieki tutaj z tej skrzyni tak naprawdę mogą powstać, e, tak jak ja już wam powiedziałem, z tego uszczelnienia. To jest jeszcze jeden uszczelniacz, jeżeli chodzi o, o nasz wałek sprzęgłowy. E, I jest jeszcze jeden element, przez który to nam może e, przeciekać, czyli e, to jest uszczelniacz wybieraka. Od razu wam mogę powiedzieć, że tego praktycznie w zamienniku nie ma. Występuje to w oryginale, ja to też ostatnio zamawiałem, sto dwadzieścia pięć złotych chyba płaciłem za taki element. On ma w środku taką gumeczkę na sprężynce i uszczelnia on tam tu jakby cały wybierak skrzyni biegów. Jeżeli chodzi o wymianę oleju w skrzyni biegów, bo pewnie Was to interesuje, jeżeli eksploatujemy auto zgodnie z przeznaczeniem, to przyjmijmy tą wymianę oleju w skrzyni co około czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy kilometrów i myślę, że wtedy nie powinno być żadnych problemów. Warto nawet już na samym początku, jeżeli kupujecie samochód z manualną skrzynią biegów, sprawdzić poziom. Bo jeżeli zauważycie jakieś zapocenia, jakieś wycieki, to oznacza, że w skrzyni już może tego oleju brakować, a zły stan oleju, bądź jego po prostu brak, będzie skutkował nadmiernym eksploatowaniem się właśnie omawianych łożysk. I to wszystko. Myślę, że pokrótce omówiłem Wam, jak to wszystko wygląda wewnątrz. Mówię od strony łożysk. Nie koncentrujemy się dzisiaj na synchronizatorach, bo te skrzynie Nissana generalnie nie mają z nimi problemów. Tutaj jeżeli coś nam się zaczyna dziać, to najczęściej właśnie łożyska. Więc tak jak powiedziałem, w tym materiale zajmiemy się jeszcze zdemontowaniem skrzyni. Pokażę Wam, jak to zrobić. A druga część już będzie poświęcona stricte wymianie łożysk. Zobaczymy, jak one mniej więcej pracują, ocenimy luzy i to wszystko. A teraz dziękuję, widzimy się już niedługo. Cześć!